Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy. To nasz drugi dzionek po porodzie Tolci. Wita Was wyżłowisko Kajminia. Wszyscy jesteśmy bardzo zmęczeni, niewyspani, ponieważ pełnimy dyżury przy suni i szczeniaczkach przez całą noc na zmianę z dziećmi. Dzieci bardzo nam pomagają. Stasiulek ma 12 lat, Jasio 9. Zmieniamy się co 3 godziny. Wstawiliśmy sobie do kojca taką pufę, na której tak sobie siedzimy i czuwamy, drzemiemy. Rozkładamy na noc materace, poduszki, kocyki. Kojec suni porodówka jest zbudowany w garażu, takim garażu przy domu, więc przy suni zawsze ktoś jest, nie zostaje ona w ogóle sama. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o tej naszej porodówce, o tym kojcu, ponieważ to jest drugi kojec, który zbudowaliśmy. Uważam, że sposób budowy tego kojca jest bardzo istotny i ułatwia później opiekę nad szczeniaczkami, które teraz są malutkie i nieporadne, ale za kilka tygodni to będą szybkie piranie, które swędzą ząbki, które chcą się bawić, wszystko gryźć, dużo robią siusiu, dużo robią kupki. I bardzo ważna jest wtedy higiena i możliwość dobrego wysprzątania kojca. Ten kojec ma wymiary 2 na 2 metry i jest zbudowany z płyty szalunkowej. To jest płyta wodoodporna. Porobiliśmy takie specjalne odboje, tutaj je widać z każdej strony. To też jest bardzo ważne i zamontowaliśmy je ze względu na wskazówki naszych znajomych, którzy mają pieski, którzy wcześniej mieli szczeniaczki i się nimi opiekowali. Suka w pierwszej fazie po porodzie jest wycieńczona, tak jak kobieta, i chociaż bardzo kocha swoje szczeniaczki, stara się być dobrą mamą i dobrze nimi opiekować, to po prostu czasami przyśnie i nie czuje, co robi, a szczeniaczki są malutkie i te odboje są bardzo ważne, dlatego żeby sunia, nawet jak przyciśnie szczeniaczka do ściany, to żeby nie zrobiła mu krzywdy. Pierwszy kojec, który zbudowaliśmy, był zbudowany z płyty OSB. To jest taka płyta z wiórami na wierzchu i ona nie jest taka idealnie gładka jak ta płyta i mieliśmy problemy z utrzymaniem go w czystości. W trakcie, jak szczeniaczki rosły, kilkakrotnie modyfikowaliśmy go, wykładaliśmy dno różnymi ceratami, ale szczeniaczki szybko rosły i pazurkami uszkadzały te ceratki i wtedy jak się załatwiały, to ich mocz wpływał pod te ceraty, było bardzo ciężko to wysprzątać, brzydko pachniało.
Później założyliśmy takie grube linoleum, ono było znacznie mocniejsze, ale też szczeniaczki sobie z nim później bardzo łatwo poradziły i wystarczało tak naprawdę na jeden dzień. Dlatego tym razem kojec jest zbudowany z innych płyt, właśnie takich wodoodpornych. Ta płyta, na której leży teraz Tolcia ze szczeniaczkami, jej dno jest taką gładką stroną płyty, ponieważ ta płyta ma dwie strony, taką gładką i chropowatą. I ta płyta tutaj właśnie jest tą gładką stroną zainstalowana. I obudowa kojca dookoła jest na stałe złączona z podłogą kojca. Jest zasilikonowana takim silikonem sanitarnym. O, Tolcia się wzbudziła, bo jej pan na chwilę wszedł do niej, ona go kocha nad życie i bardzo się cieszy, jak go widzi. Zobaczcie, jaka słabiutka. O, mamusia sobie wychodzi z kojca. Musi rozprostować kości. Tu ma swoje miseczki. Tola oczywiście dostaje specjalną karmę. To jest taka karma Royal Canin Starter dla suk w ciąży karmiących i małych szczeniaczków do drugiego miesiąca życia. O, zobaczcie, jak wariują, jak ich mamusia wyszła. Mają dopiero 2 dni, a już są bardzo silne. Cały czas tutaj łobuzują. Przez pomyłkę, zamiast cycuszka mamusi, to obgryzają sobie uszy, albo ciućkają kolanko, albo łokietek braciszka, albo siostrzyczki. No, są przezabawne, takie małe gremlinki. Zobaczcie, o, Tolunia pije wodę, musi teraz dużo pić, bo calutki czas bez przerwy karmi. Tak, kochana moja dobra Tolunia. A wy, awanturniki? Chodź, Tolcia, chodź do dzieci, chodź. Poprawimy kocyk. Tolcia leży sobie cały czas na kocyku, na podusi. Jak szczeniaczki za bardzo dają jej w kość, jest chodź moja kochana pitulka. Jak szczeniaczki za bardzo dają... O, chodź Stasiulku, pomóż troszkę. Jak szczeniaczki za bardzo dają Toli w kość, to tutaj też podpatrzyliśmy w tym roku taki nowy patent. Po prostu miskę wyściełaną ręczniczkiem, która stanowi takie gniazdo i takich łobuzów krzyczących wkładamy do miseczki, jeden obok drugiego. One się do siebie ślicznie przytulają, jest im cieplutko w takim szczeniaczkowym kłębowisku. Wtedy sunia może sobie chwileczkę odpocząć. Nad nimi zamontowana jest taka specjalna lampa do grzania, tak zwana potocznie kwoka. Założyliśmy taki łańcuszek, dzięki któremu możemy regulować wysokość, na jakiej ta lampa jest zamontowana. Szczeniaczkom jest pod nią miło i przyjemnie. Tutaj się w tej miseczce, o, rozchodzą. Teraz Tolcia będzie sobie mogła chwilkę odpocząć.
Staszylku, weźmiesz Tolkę chwilkę na dwór? O nie, nie chcę wyjść, dobrze, to niech sobie leży. O, i zobaczcie, tutaj na takich gumkach zainstalowaliśmy sobie tą lampkę, dzięki temu możemy ją opuszczać, podnosić, regulować. I teraz tak, na czas porodu tu sobie wszystko z domu poznosiliśmy, bo tak jak mówię, to jest garaż, no na co dzień to tutaj są narzędzia, środki czystości, jakieś różne męskie sprawy, o których nawet wolę nie wiedzieć. Dlatego na czas porodu przynieśliśmy sobie tutaj różne krzesełka, taboreciki, stoliczek. Mamy tutaj rzeczy, które w nocy nam są potrzebne. Jakiś kubeczek, picie, wodę. Przynieśliśmy duży kosz na śmieci, do którego jak szczeniaczki się rodziły, to wyrzucaliśmy wszystkie niepotrzebne rzeczy, czyli łożyska, zakrwawione ręczniki. O, Tolcia sobie teraz wyjdzie na chwilkę na dwór załatwić się. Weźmiecie Tolcie na chwilkę? A szczeniaczki bez niej sobie świetnie poradzą w swoim gniazdku pod kwoczką. Jest im cieplutko i miło, są najedzone, ponieważ Tolcia jest bardzo dobrą mamusią i cały czas ich karmi. Zobaczcie, jakie śmieszne gremlinki. Są takie słodziutkie, zobaczcie, dopiero wczoraj się urodziły, mają zarośnięte łóżka, są po prostu przekochane. Tolcia jest drugą sunią, która u nas w domu się oszczeniła. Mamy dwie suczki, właśnie Ritkę i Tolę i pieska Eńka. To są wszystko wyżły niemieckie krótkowłose z hodowli Kajminia. To są wspaniałe, bardzo mądre pieski. Bardzo je kochamy, są naszymi przyjaciółmi wspaniałymi. Chodzą z nami do lasu, biegają. To są psy użytkowe. Potrzebują bardzo dużo ruchu. I kiedy właśnie pierwsza sunia Ritka okazało się, że jest w ciąży, oczywiście pojechała do narzeczonego aż do Niemiec, żeby szczeniaczki miały dobre geny. No to bardzo się stresowaliśmy, ponieważ nie mieliśmy żadnego doświadczenia. Nie mieliśmy wcześniej nigdy szczeniaczków i bardzo nam zależało na tym, żeby Ritka szczęśliwie urodziła swoje szczeniaczki, żeby jej miod był zdrowy, bezpieczny, żeby był dobrze zaopiekowany. No i tak jak mówię, ten pierwszy kojec, później Wam też zdjęcie pokażę, był zrobiony z tej płyty OSB, ale to się nie sprawdziło i dodatkowo jeszcze podłoga nie była złączona z tym korytem dookoła. Dlatego do sprzątania podnosiliśmy całkowicie tą obudowę, która była bardzo ciężka, to było bardzo trudne. No i czyściliśmy to dno, ale to zabierało nam bardzo dużo czasu. Teraz zrobiliśmy to inaczej i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Mam nadzieję, że teraz ten kojec będzie łatwiejszy do utrzymania w czystości, że nie będziemy mieli tylu problemów ze sprzątaniem. Szczeniaczki szybko rosną. Na razie Tola po nich sprząta, siusiu kubki malutkie, ale już za kilka dni nie będzie sobie z tym radziła i będziemy my musieli przejąć te obowiązki, dlatego Mam nadzieję, że będzie nam łatwiej. Tola zaczęła rodzić w nocy, po północy 20 kwietnia, tak samo jak jej koleżanka Ritka też 20 września rodziła, też zaraz po północy zaczął się poród. Zobaczcie, jeszcze na pożegnanie małe pieseczki. Zobaczcie, jakie są piękne i kochane, słodziutkie. Dzieci bardzo się cieszą, że mogą nam pomagać, że mogą się nimi opiekować. Teraz mamy Corona Time, dzieci nie chodzą do szkoły, także są dla nas naprawdę ogromnym wsparciem przy opiece dla dzieci, bo chodzimy wszyscy nieprzytomni po dyżurach nocnych. Także żegnamy Was słodko z wyżłowiska Kajminia i do zobaczenia.